Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Jak sami widzieliście na wczorajszym filmie, byliśmy w Wicklow. Grzybki tam rosną przepiękne, sami przyznacie. Nadeszła jednak pora, żeby wrócić do krainy ogryzków. Zobaczymy, co nam ślimaki tutaj pozostawiały. Podejrzewam też, że w tym konkretnym lesie tutaj, no myślę, że wczoraj było złażone. Raczej na pewno było. Ale nie ma się co tym przejmować. Jest w miarę wcześnie rano, na parkingu jeszcze nikogo nie ma, tak więc myślę, że jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to jeszcze nikt nas nie uprzedził. Tak więc, tak jak mówię, nie wiem, co tu na nas czeka. Mam nadzieję, że czekają jakieś grzyby. Trzeba się dokładnie rozejrzeć, bo tak jak sami wiecie, no grzybki łatwo przeoczyć. Właśnie na to liczę, że nawet jeżeli ktoś tu wczoraj chodził, to kilka ominął i troszkę podrosły i będziemy w stanie coś tutaj zebrać. No zobaczymy. Na razie widzę tylko muchomory czerwone. Coraz więcej ich się pojawia wszędzie dookoła. Tak więc słuchajcie, ja się idę rozglądać i jak tylko coś ciekawego znajdę, nie omieszkam was o tym poinformować. Wczoraj w Wicklow były takie piękne podgrzybki i tutaj też mi się już udaje powoli je znajdywać. Młode, jędrne, twarde owocniki. Rewelacyjne po prostu. A tak a propos ogryzków, to mam tu pierwszego borowika. <clears throat> Tylko niestety jest tak jak mówiłem, no ślimaczony. Aby tylko był zdrowy. Bardzo wilgotno jest w lesie, cała ściółka jest mokra. No dobra, jest, bo jest, słuchajcie. Mam nadzieję, że to tylko jeden z wielu dzisiaj. I myślę, że nam się to grzybobranie jeszcze jakoś rozkręci. Ja w tym tygodniu na pewno jeszcze pojadę do Wicklow, bo tam jak widzieliście te grzybki są znacznie ładniejsze. Piękne, zdrowe i praktycznie nieobjedzone. Tak więc myślę, że w połowie tygodnia sobie jeszcze pojadę, no bo nie wiadomo tak naprawdę, ile tych grzybów nam jeszcze zostało. Czy tydzień, czy dwa, czy trzy. Troszkę jestem podłamany po tym pierwszym lesie, tak wam powiem. Schodziliśmy się tutaj troszkę i w koszyku dalej mamy tylko te dwa malutkie podgrzybki. Widziałem po drodze tylko kilka ogryzków i kilka kapciuchów takich już rozkładających się. No nie jest za ciekawie. Nie rozumiem tylko, dlaczego jest taka sytuacja, ponieważ generalnie to się ociepliło. Wczoraj było dwadzieścia stopni, dzisiaj ma być też osiemnaście czy dziewiętnaście. W nocy jest ciepło. Nie wiem, nie rozumiem. Mam nadzieję, że to tylko chwilowe. I jednocześnie mam nadzieję, że zaraz zmienimy las i w innym lesie będzie to troszkę lepiej wyglądać. No zobaczymy. Mam nadzieję, że borowiki szlachetne jeszcze nie powiedziały ostatniego słowa. Dosyć słabo to wygląda niestety. Przyjechaliśmy teraz w krzaczory. Część miejscówek już sprawdziłem, no i świecą pustkami. Ponieważ w tamtym lesie i wczoraj w Wicklow były jakieś podgrzybki brunatne, postanowiłem sprawdzić, czy i tutaj jakieś nie wyrastają. Ostatnio sprawdzałem szałasy, jak pamiętacie, no i było pusto. No i tutaj przyjechałem i znalazłem jednego. Myślę, że jeżeli chodzi o podgrzybki brunatne, to jeszcze bym się tak bardzo nie przejmował, bo myślę, że one jeszcze się pojawią.
To może być właśnie początek jakiegoś mniejszego lub większego wysypu. Natomiast martwią mnie te prawdziwki, no. Szczerze powiedziawszy, po takim słabym wrześniu liczyłem na to, że chociaż w październiku będą rosły, a tutaj tydzień zleciał i zaczyna być pusto. Nie wiem, jak to będzie dalej. Idę jeszcze tu posprawdzać i jadę na magiczną. Mam nadzieję, że jakieś grzybki dzisiaj jeszcze będą, no i ogólnie, że jeszcze będą nam rosły. W każdym bądź razie kontynuujemy ten odcinek. Tak czy siak go wrzucę. Chociażby po to, żeby was poinformować, jaka jest sytuacja z grzybami i że po prostu, no, jest kiepsko. Dotarliśmy na magiczną, słuchajcie, i tutaj pomiędzy muchomorami czerwonymi rośnie taki wielki owocnik. Twardy jest. Zobaczmy, co tu się kryje. A jaki ładny, zobaczcie. Jak na takiego wielkiego borowika. Nawet jeszcze całkiem mu nie zżółkł ten hymenofor. Bardzo ładnie wygląda. Ja jestem pod wrażeniem tego grzybka. Coś się nareszcie ruszyło. Aczkolwiek no to nie jest grzyb, który tutaj wyrósł dzisiaj czy wczoraj, wiadomo. Tak więc mam nadzieję, że jeszcze młode grzybki też zobaczymy. Ja wczoraj w Wicklow widziałem bardzo dużo młodych borowików. Bardzo dużo nawet takich, których nie było sensu ruszać, bo były w zasadzie mikroskopijne. Tak więc tam na pewno jeszcze grzyby będą rosły. Patrzcie, normalnie kosz. Trzy takie grzyby i cały koszyk byśmy mieli. Idziemy się w takim razie rozejrzeć dalej, ponieważ, no tak jak mówię, dopiero weszliśmy, jesteśmy u samej góry i bardzo dobry znak. Ja tam mogę takich prawdziwków jeszcze kilka przytulić do tego kosycka. Purchawek to są dosłownie, jak widzicie, setki. Cały las jest nimi pokryty. Bardzo ładnie to wygląda, aż biało jest tak dosłownie, jak się idzie, to wszędzie takie białe plamy z daleka widać. A zobaczcie, tutaj koło nich wychodzi malutki borowik. Pięknie. To jest dobry znak. Tu jest kolejny dobry znak. Troszkę młodszy owocnik. Coś się rusza. Być może te grzybki już będą troszkę wolniej teraz wyrastać. A może szykuje się nam jeszcze jeden pojaw. No zobaczymy. Naprawdę jest ciepło. Jest niespotykanie ciepło jak na październik. Jeśli chodzi tutaj właśnie o Irlandię. Więc zobaczymy, jak to wyglądać będzie dalej. Słuchajcie, ja tutaj pomiędzy tych purchawek postaram się dla was jeszcze wyłowić jakieś borowiki. Ten to w ogóle sam się złamał. Taki był podgryziony. Dalsza część magicznej ścieżki. No nie wygląda to zbyt optymistycznie, moi drodzy. Troszkę pochodziłem tutaj, pokręciłem się po okolicy. Udało mi się znaleźć takiego borowika, który gdyby nie to, że ma ten trzon taki tutaj mocno podgryziony, to wcale by nie wyglądał najgorzej. Też jeszcze myślę, że przynajmniej na suszenie to jak najbardziej, jeżeli tylko jest zdrowy ten owocnik. I tutaj wydaje mi się, że mam jeszcze jednego. Tak, tutaj jest grzybek.
Też nie jest najgorszy. No i tak to wygląda, moi drodzy, na ten moment. Już będę sprawdzał, czy te grzybki są zdrowe, bo te, które znalazłem wcześniej, to też tylko tak wrzuciłem do koszyka. Mam jeszcze dla was coś fajnego, tylko nie wiem, czy zbierać. Ale wygląda bardzo ładnie. Zobaczcie, ile tu jest ceglastoporych. Tutaj to w ogóle chyba z pięć na kupie rośnie. I tu jest jeszcze jeden. I tu są dwa kolejne. Pięknie to wygląda. Ojej, tam jeszcze jest w środku jeden. O kurde, ale to jest piękna rodzinka. Wyjąłem tego jednego największego i on już nie wygląda zbyt apetycznie. Tu jest w ogóle jeszcze coś takiego rozłupanego na pół. Bardzo dziwne. Wiecie co, zobaczmy, jak to wygląda. Te to są chyba tutaj złączone w ogóle, tak. Nie no, piękne owocniki, te nie wyglądają źle. Tu mi się wydaje, że jest ładny młody grzybek. Dlatego między innymi chciałbym się tutaj dostać. Oj, łobzarty jest. Tamten jest spleśniały, a ten jest łobzarty. Widziałem tylko ten kawałek hymenoforu, który wyglądał całkiem ciekawie, ale zobaczcie, no ślimaczek jest, a grzybka prawie nie ma. Przynajmniej robactwo trochę odpuściło, moi drodzy. Nie wygląda to najgorzej. Obawiałem się, że wrócę z praktycznie pustym koszykiem dzisiaj do domu. Coś tam poodpadało, jeden, jeden trzon był robaczywy, a tak to no raczej wszystko wygląda tutaj ok. Nawet ta bestia jest zdrowa. Piękny jest ten grzybek, z niego to jestem akurat bardzo zadowolony. Śliczny jest i naprawdę okazały, a jednocześnie w, w bardzo dobrej kondycji jak na swój wzrost, rozmiar. Tak więc, moi drodzy, to tyle. Jest jeszcze jeden las, jak doskonale wiecie, ale już mi się trochę, kurczę, nie chce. Zrezygnowany jestem. Jutro tam podjedziemy, damy mu jeszcze jeden dzień. Może coś tam ruszy, no i jednocześnie mam nadzieję, że tak jak mówiłem, no borowiki jeszcze też ruszą. Najbliższe tygodnie mają być ciepłe, więc mam nadzieję, że na dniach zaczną się pojawiać jakieś młodsze owocniki. Jednocześnie podejrzewam, że ja jeszcze przynajmniej z raz w tym tygodniu pojadę do Wicklow, bo tak jak widzieliście na wczorajszym filmie, no tamte grzyby są cudowne. Nawet jeśli się ich znajdzie kilkanaście, to i tak warto. I naprawdę można się tam natknąć, jak się dobrze trafi na no, dużo grzybków koło siebie i ślicznych, zdrowych. Jutro, tak jak mówiłem, znowu spróbuję. Mam nadzieję, że uda mi się nazbierać na tyle grzybków, żeby dla was zmontować kolejny odcinek. A na ten moment dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.
O tak, tak, jaki piękny mamy dzień, to wiem. Po bosych stopach rosa rozlewa się.